Cześć, ten filmik będzie taki trochę informacyjny. Chcę wyjaśnić kilka spraw. Chcę jakby też wam nakreślić, jaki content będzie się pojawiał w niedalekiej przyszłości, że tak to nazwę, i wyjaśnić kilka spraw w ogóle z pluginami. Może zacznijmy od contentu. Także w te wakacje chciałbym porobić coś, ponagrywać dla was jakieś filmy z Discord.js-a, bo no też jakby pisałem bota Cup Community na serwer i wydaje mi się, że już trochę jestem obeznany z tym, więc mogę wam coś tam popodpowiadać, jak porobić pewne ciekawe funkcje, jak dodać jakieś ciekawe rzeczy do bota, jak w ogóle zacząć robić takiego bota, a więc to jeżeli chodzi o boty. A jeżeli chodzi o content w przyszłym roku szkolnym, czyli te 10 miesięcy, to planuję wrzucać filmy z jakby z pisania stron internetowych. Może to nie będzie tak, że będę pisał całe strony, pełne strony, tylko bardziej będę wam pokazywał, jak zrobić pewne elementy do stron, czyli na przykład jak zrobić navigation bar, czyli ten taki nagłówek, co macie jakby u góry strony, jak zrobić na przykład jakiś sidebar, czyli ten taki po boku, tutaj panel boczny jakby, takie różne właśnie elementy do stron. Także to jeżeli chodzi o content na przyszły rok. Teraz tak, sprawa z pluginami. Jest to dość kontrowersyjna sprawa i zaraz wam powiem w ogóle, czemu te filmy z pluginami wyszły tak, a nie inaczej. I na początku w ogóle chciałem powiedzieć, że ja w ogóle nie miałem złych zamiarów, kiedy tworzyłem te filmy, nie? Jakby nie robiłem ich specjalnie pod to, żeby ludzie źle pisali kod, tylko bardziej... W ogóle na czym polegał mój błąd w robieniu tych filmów? Że jeżeli ja się czegoś nauczyłem, na przykład nauczyłem się robić GUI, nie? I od razu jak się nauczyłem robić GUI, to chciałem zrobić filmik i pokazać wam, jak się to GUI tworzy. Kolejnym jakby takim czynnikiem, który mi przeszkadzał w ogóle poprawić swoje błędy w kodzie, było to, że nagrywałem filmy na zapas, czyli potrafiłem na przykład siąść i nagrać 7 filmów jednego dnia. No i wiadomo, że jak ja nagrałem filmy na zapas, to już potem średnio miałem możliwość edycji kodu w tym filmie. W ogóle też czemu ja nagrywałem tak filmy na zapas? W zeszłe wakacje była taka sytuacja, że... Znaczy pomyślałem sobie tak w zeszłe wakacje, że będzie zaraz rok szkolny. Jakby wiedziałem, że w roku szkolnym nie będę miał czasu na wrzucanie materiałów, więc stwierdziłem, że muszę nagrać filmy na zapas, by no zrobić sobie taki zapas filmów, by móc wrzucać co najmniej jeden film w tygodniu. I jakby tygodni w roku szkolnym w te 10 miesięcy jest około, jest 42, jest 40, 42 tygodnie są około, więc taki zapas zrobiłem filmów. No i potem jak ktoś krytykował te filmy, jakieś rady mi dawał, to no znowu nie miałem jakby opcji poprawienia tego. Też nie uważam w ogóle tym, żeby krytyka była czymś złym, bo ja się sporo nauczyłem od was, więc za to w sumie też trochę dziękuję. Też chciałbym podziękować takiemu użytkownikowi, takiemu panu, który się nazywa Kici33, bo napisał do mnie na prywatnym czacie, tam fajnie mi podpowiadał, jak mogę co zmienić w kodzie, więc bardzo mu za to dziękuję, bardzo miły, spoko gościu. W ogóle skąd ja się nauczyłem robić taki kod, a nie inny? No to tak jak już tam wspomniałem, gdzieś na jakieś GUI, takie pojedyncze rzeczy, to głównie na forach spigotowych, ale skąd ja wziąłem styl kodu? Jest taki youtuber polski, od którego się w ogóle, no po prostu przyjąłem jego styl kodowania przez większość filmów. On się nazywa Guess, nie wiem, czy dobrze mówię. Tam rejestrację komend w tym samym stylu robiłem i okazuje się, że on wcale nie miał jakby też super tych filmów, jeżeli chodzi o właśnie jakość kodu, więc no niestety to się też przełożyło jakoś na moje filmy. Ale ja też nigdy na moich filmów nie traktowałem jako takie typowe tutoriale, nie? To nie był film, że ma ci pokazać, jak dobrze pisać w pluginie do Minecrafta, tylko bardziej to były takie przykłady użycia. I ja nawet w każdym filmie z pisania pluginów znajdziecie taką adnotację mówiącą, że to jest tylko przykład użycia tego, że no, jakby jest na przykład film z GUI, no to to jest przykład, że hej, tak można użyć GUI. I jakby też jakby w opisie w tej adnotacji jest również napisane, że jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej, jak lepiej to napisać, to możecie wejść na Discorda, na którego w sumie was teraz też serdecznie zapraszam, bo jeżeli macie jakiś w ogóle problem albo macie jakąś zagwozdkę, no to mamy specjalny kanał do pomocy jakby w takich kodach. No to też właśnie było w tej adnotacji i jak ktoś chciał się dowiedzieć, jak lepiej napisać taki kod, to mógł tam wejść na Discorda. Mam napisany w sumie rewrite około połowy serii z pisania pluginów. No na pewno w tym rewrite'cie nie ma żadnych takich kardynalnych błędów, jak na przykład te klasy z małej litery i tak dalej. Jest to lepiej napisane, ale w sumie też się zastanawiam, czy wrzucać ten rewrite, bo jeżeli go wrzucę, no to ktoś zaraz też w sumie powie, że o, to jest w sumie słabo napisane i że bez sensu, że to wrzucałeś, ale może jednak komuś się to przyda, bo naprawdę w tym rewrite'cie no jakby nie stosuję takich, no nie nazywam jakoś zmiennych na przykład z dużej litery, no nie ma tam takich kardynalnych błędów na pewno. Więc dajcie znać w sumie, możecie dać znać w komentarzu czy coś, czy mam wrzucić taki rewrite, bo jest naprawdę sporo filmów przepisanych jeszcze raz. Też w ogóle propos tego nowego kontentu webowego i w sumie tego też z Discord.js, który planuję, żeby był, to możecie napisać, pewnie zrobię jeszcze też jakąś ankietę na YouTubie osobną z pytaniem, w jaki dzień tygodnia po prostu byście chcieli mieć takie filmy. Bo nie wiem, bo teraz wrzucałem na przykład te filmy w środę, no to nie wiem, czy każdemu to pasowało, więc no nie wiem, może lepszy na przykład byłby weekend, więc zrobię taką ankietę i fajnie, jakbyście tam gdzieś zagłosowali. No dobra, więc wydaje mi się, że to tyle, jeżeli chodzi o takie informacje i co, widzimy się w przyszłych filmach, a więc cześć.